Jak Jezus mówi, posyłam was jak owce między wilki w dziesiątym rozdziale Mateusza, to nie posyła wtedy uczniów do świata, tylko posyła do ludu Bożego, do Izraela. Mówi, nie idźcie do pogan, nie idźcie do Samarytan, idźcie do tych, którzy poginęli z domu Izraela, idźcie do domu Izraela. I mówi, posyłam was jak owce między wilki. To jest ciężka bardzo diagnoza. To, że w świecie są wilki, to nas pewnie nie dziwi. A to, że w środku ludu Bożego są wilki? Potrafimy w środku ludu Bożego, który staje się watachą, być owcami, być barankami, w przekonaniu, że, że przy baranku jest zwycięstwo, że w baranku jest moc, że siła jest w takiej właśnie bezsilności, jaką prezentuje ta wdowa, że to do niej należy przyszłość, nie do tego, kto ją krzywdzi, nie do tego sędziego, który z niej drwi.